Dzisiaj miałem takiego sna! Wiesz, co mi się śniło?
Z Epolą?
Nie, nie z Ebolaą.
A.
Miałem ten, typową zombie apokalipsę, nie?
A.
O, ale takie jaja.
Też White One.
Ten. A na koniec, bo wiesz, jak się obudzisz, nie?
No.
Już się obudziłem. Najpierw. A potem idziesz dalej spać.
No.
To już tą część, którą jak poszedłeś spać, to pamiętasz na maksa?
No. No.
No, no to miałem ten. Poszedłem spać. Dalej. I ten. Byliśmy z taką grupą survivorów, która wyglądała jak Kenny z tego. <laughs> Z Walking Deada. Bo żeby nie być za bardzo oryginalnym. Wiadomo. I ten Kenny. Czułem, że wydyma grupę. Całą.
Ale to będę miał grupę?
Nie, nie, po prostu mnie... W śnie miałem sen, że on wydyma całą grupę.
Okej.
Right? Czyli, że taka, ten, incepcja. O!
Co zrobiłeś?
O.
An age ago, Zaramoth conquered the Empire of Stars through powerful magic and an ancient sword.
Nie wiem, skończyłem z nim gadać. Akt drugi! Jej!
Only Azunai the Defender, hailing from the southern plains,
Właśnie coś mówi ten filmik. Nie słucham.
Też za bardzo nie słucham.
resisted his power. Azunai led his people against Zaramoth's forces on the Plain of Tears.
W ogóle na brzuchu znalazłem kawałek kurczaka. Nie wiem, jak się znalazł, bo koszulkę cały czas miałem, od kiedy przyszedłem.
Zaramoth brought his sword against Azunai's shield. When those weapons met, the very heavens were torn asunder.
Tak znalazłem, że na kawałku pomachałem kurczak. Okej.
The clash brought about the end time, young friend.
Okej.
A world was laid to waste, and an age came to a close.
Wiesz, jak w fałdach tłuszczu się znajdzie czasami kawałek jedzenia.
Tak, wiem!
<laughs>
Jak niczym w klawiaturze znajduję. Czasami se szukam na śniadanie.
No i nie mogę wziąć.
Do you
No, ty tam parę rzeczy miałem.
No, co ci zrobię, jak muszę z nim gadać? O no, o, widzisz, on tutaj...
Co on, bubr buduje tamę?
Nie, on jest ten Gandalf.
The way is now clear.
I znowu lecimy niby niczym w Star Wars.
Tak. Spaceballs. Tak lecieli.
Tak, Space Wars.
Ridiculous speed.
Prepare ship for light speed. No, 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 light speed is too slow.
Aha.
O, pożycz mi 500 golda.
No czekaj, jak mogę ci go dać?
A ja ci dam many potiony.
Dawać. Jak się strajduję z tobą.
Tak.
Okej. Gold. 5, 500. Czemu nic nie dało? Tak. 500. What the fuck? Jeszcze raz.
500.
500. Confirm. Okej. Dobra, to dropnę ci na ziemię.
<laughs>
Nie mogę. 500. Confirm. A, teraz.
O, wezmę.
O.
Ktoś dropnął 500 golda, wezmę.
O, jej! Golda. All that money.
O, jeszcze mi nie starczy. Myślałem, że starczy.
Znaczy ile?
Jeszcze stówkę daj.
No to stówka.
O, dropnął ktoś kolejne 100, wezmę.
Jej! Czekaj, Raska Ruin i czekaj, bo tam było napisane, że od Raska Holy fuck.
O, tu jest ta dźwignia. <laughs> I found it.
<laughs> Okej. <laughs> To prawdopodobnie to.
Prawdopodobnie tak. Że wcześniej tego nie widzieliśmy.
Dobra, otwórzmy drzwi.
O.
Ma boss?
Chodź tu. Ale ci przydupiłem.
Chyba.
Ty dosyć dobry.
A?
Szczerze mówiąc.
Tych magów bije. Chyba próbuję.
Ała, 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 ała. Dobra, niech ciebie biją.
Okej, nie. Pierdzielam.
Okej, spierdzielam.
Aha, Mage Commander. Mage Gunwo.
Ty, on się healuje?
Nie wiem. Może.
Dobra, tych obok zniszczę.
Ja też próbuję tych wszystkich obok, ale teraz mi zasłania.
No właśnie to kamerzysko głupie mi zasłania.
Jeden! O, jeden działa jak Power Steel Charging, no. Dobra.
No ile ja cię mogę bić, ziomuś?
No. Ej!
Jakby ich healował ktoś.
Nie, no nikogo nie ma już chyba więcej, tylko on, nie?
No nie, jeszcze jednego kolesia biję. Nie mów, że znowu kogoś nie widzisz. Właśnie go zabiłem.
Nie, zabiłeś go, widzę.
Dlaczego bosików tylko tak mało krytuje?
Resistance to fire! Ja go napierdzielam tym ogniem.
Nice one.
Ale no nie mam nic innego. Czekaj, zobaczę.
Dobra, weź.
O, nice.
Jakieś glovesy. Nature Magic 12.
Ach.
The door is locked and requires a key. It appears to be marked with an inscription that reads X.
Okej.
That helps me a lot. How?
Doesn't?
No i co ja mam tu zrobić? Nie wiem.
Nie wiem, spierdzielamy chyba, co?
To po co my tu wbiliśmy?
Nie mam pojęcia, to nie tutaj w ogóle.
A ty nie, myślałem, że tu jakaś wajcha. Toughness. Physical damage resistance 3%. A wezmę sobie to.
No leveluję jeszcze raz.
It would seem so.
Nie mam potionów. I shit you not. Na hapcy. O, właśnie leżę.
A, ja mam dosyć dużo. I mnie mimo wszystko naparzają. Dzidami.
Ja to poleżę.
Okej. Have fun.
Dzięki.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Zaraz zginę. But you stay down there.
Up above the world
Tak zrobię.
Because I'm kinda dead.
so high, like a
Teraz nie żyjesz?
Yep.
diamond in the sky.
Oh, no.
Twinkle, twinkle, little star, how
And I'm back.
Kogoś zabiłem. Oła! Ktoś we mnie napierdziela.
Gdzie ty jesteś?
To z przodu kawałek.
Aha. Bo ja bosika biłem. Że ciężki był.
O. Myślałem właśnie. Zabił i mnie. Też zabił. I do not need. He does not need a microphone. A microphone.
O, zagadaj z nim. Nie zagadasz?
O, dwa potiony healtha.
Zagadaj z nim.
Teraz z nim zagadam.
Się coś świeci.
Dobra.
Ale mi przybród.
Idziemy ten, polować na Dire Wolf. O!
Chyba się wyspełniło parę.
Fuck. O, holy fuck, co ich tam jest?
Trochę parę więcej. Do tych paru się wyspełniło trochę parę więcej.
Parę.
I są jakieś silne.
Jeszcze parę. O nie, pomiot.
Szczęście. O.
O, jest Dire Wolf. Mam z nim zagadać? Nie. Co, on go zabrał? Pizdu?
Poszli się. Olali nas.
Cys.
O, i to tyle z questa?
Czekaj. No właśnie nie wiem.
Return to Pet Shop.
Return to pet seller.
Wow. Dire Wolf, Return to Pet Seller. Żebym ja pamiętał, jak to się tu gdzieś jakoś tak się my tu gdzieś idzie.
Co?
No.
Co?
Chciałbym wiedzieć, gdzie pójść, żeby wrócić do tego peta. Weź.
A, to jest ten, na Southgate. Ale ich jadę teraz za 90.
Ja nie, ja dalej jestem dupa.
I Herkules dup.
O, tam jest ziomuś.
On to jest ten. Nie, no ty ile my questów tutaj dzisiaj zrobili?
Stranger is friend of Hron. Usurper hides behind wall.
Co oni chcą nas bić też?
Ty, nie atakuje nas.
Co oni nas nie atakują? You have received a new task, Haku part 3. Dobra.
Czytaj.
Kill the Haku leader who stands against your allies. In order to pacify Hesla, you are to find and kill the Haku leader. Haku leaders are known to reside in ruins or caves in the eastern and western Craling Jungle.
Ale I'm gonna run.
Tak zrobię. Próbuję ich zatrzymać.
Okay, I'm coming back into the action.
Dark or whatever.
Za 418 jeszcze nie padł? Przynajmniej nie zabrałem trochę bardziej.
O, oni są weak to fire. Holy fuck.
Są z drewna czy z czegoś tam. Pokaż mi ten helmet.
Dobra, chyba.
Well, it's quite good to be honest.
Not good.
Quite very good.
Dobra.
Jest złoty, so I like it.
O, no to będziesz mógł set zbierać.
Oh, it's very
O, bazyliszki mnie gonią.
set bonus. To jest bonus, to znaczy set to jest.
No nie wiem.
Więc jakbyś znalazł więcej, to chętnie przyjmę.
Właśnie mówię, że... O! A.
Yeah, I'm gonna take that to sell it.
I know. Crossbow. A. Jakby to było coś dla mnie.
No, ty. Still gonna sell it.
Elder Haku.
Flagged Elder Haku, czyli Elder Haku Zebola.
Zebolo. Resistant to lightning. Dobrze, że nie używam. Take all, take all, take all!
Pokaż.
Nie wiem nawet, czy coś wziąłem.
Nie, gówno takie, że...
Nie bardzo. A. Powers already recharged. <laughs> Pierdziela.
Ale naparza.
Ty widzisz, jaki on ma level? Ja mu gówno robię.
Ja też. Druga strona może?
Może?
Tu jest 11.
Nie 24? Hello, I'm back. Chyba coś znaleźliśmy.
O, znaleźliśmy jeden jego z rzeczy.
Jedno? A ile mamy znaleźć?
Ze 3.
Ale ten koleś jest wymagający. Chodź, zbijemy go.
Na bank.
No, chodź, zbijemy go. No patrz, on już trochę życia nie ma.
Na bank.
Ja go przytankuję. On mnie trochę pobije.
No trochę mocno.
Ja mu pouciekam potem.
Jeszcze mi jakimś tym klątwę rzucił.
Okej, to ja sobie pouciekam teraz trochę.
On mnie na dwa hity ma.
No dobra, ale schodzi nawet, szczerze mówiąc. Z pół godziny zajmie.
Eventually.
Palec mnie tylko boli od naparzenia. O! O!
Trzymaj.
Jak mi przydupił, to ponad połowę życia nagle. Jest! Ile mi potionów?
Ile hajsu.
Eee!
22! Biegnij!
Okej. <laughs> Lecę.
Pierdzielany.
Jak on się wyspełni na następny raz, to się dosyć wkurzę.
Ja też. Znaczy wtedy pewnie już będziemy mieli wyższy level. Hopefully.
Ty, ale to on protektuje tego treasura?
No jakiegoś. Ty! Poczekaj, ty, bo my musimy wrócić jeszcze tam w lewo.
Pokaż. Ty patrz, patrz, jak ja go mało biję.
Wszystkiego nie zebrać. Wiesz, ale takich możemy zabić pojedynczych.
Pojedynczo jak będą szli. 5 godzin później.
Tak like Basher. I'm a bash you Edin, mate. O, nie żyje.
He? Gonna bash my head? I'm gonna shoot your nun.
Żyje.
If you bash your head, I'm gonna shoot your nun. At the job center.
Siekierą, motyką.
I w ogóle tak naprawdę expa prawie w ogóle nie wbiłem.
Paździoch, faja.
Siekiera motyka, baba goła, Marian Paździoch to pierdoła. Siekiera motyka, bum cyk cyk, Marian Paździoch stary pryk.
Nie wiem, po co my to robimy, jak zaraz otworzymy drzwi, a tam będzie ich dwa razy tyle.
Może jak otworzymy drzwi, to nie będzie dwa razy tyle, a będzie jego treasure.
Myślę, że obaj wiemy, że to jest nieprawda.
Miejmy nadzieję, że będzie jego treasure.
A jeśli już będą, to może z dwa.
No dobra, otwieramy.
No i są dwa.
No dobra.
Potem będą kolejne <laughs> dwa.
Dwa. Potem znowu dwa. A potem boss.
O, bossa na 29 to chyba nie pokonamy. Dlaczego nie bijesz tego, co ja?
Znalazłem Secret Arena.
Secret Arena.
Tam jest jeszcze dwóch. O, zaraz mnie zabije.
Chodź tu, lamusie. O, przywołałeś kolegów tak z pięciu.
No come on, no. Jak pięciu, dwóch, trzech.
Pięciu, sześciu.
Spierdzielamy, dawaj. Idziemy stąd, przecież tutaj nie ma nawet opcji.
<laughs> Tyle się męczyć.